Okej, dokończmy rozmowę.
A czemuż miałbym z tobą handlować?
Mam surową rudę. To rzadki towar.
20 lodowych i 10 rudy, tak. Dobra. Myślę, że mogę mu chyba to oddać.
Oto twoje.
No to możemy robić interesy. Chcesz ze mną pohandlować?
Pokaż.
Pokaż mi swoje towary. To się może przydać. El Bastardo. Miecz barbarzyńcy. Dobra, posprzedaję mu parę rzeczy. Dobra, trochę przesadziłem. Dobra. A on ma jeszcze 16 tysiaczków. A, to zmienia postać rzeczy. No dobra, 19 tysięcy to takie lekkie przegięcie moim zdaniem. No tak, ale mogę posprzedawać te śmieci. Przywołanie zwierząt. Tego nie potrzebuję. No ale to sobie jeszcze nie mogę sprzedać. No i stąd banany. To mi się nie przyda. W ogóle mam tyle tych śmieci.
No szkoda gadać. Dobra, stary. Masz prezencik. Dobra, zobaczmy, czy on... Może on będzie miał tutaj coś... O, ciężka skrzynia. Serio? Drugi El Bastardo? A nie, wtedy miałem Inkwizytora. Okej, dobra, nie było pytania.
Nie zawracaj mi głowy.
Dobra, F5. <laughs> Dobra. Klan Wilka jest w tamtą stronę. No to fajnie, tylko co mi to tak naprawdę daje? Że wiem, gdzie on jest. W sumie najchętniej bym się właśnie już do niego udał. Ale jest mały problem. Nie pamiętam drogi. No, nie pamiętam drogi. Ale chcę mieć pewność, że trafię bez tego. Dobra, jeśli bym wszedł tędy i odbił w lewo, to może i gdzieś bym doszedł. Dobra, zobaczymy to. Dobra, czyli co? Że niby tędy, tak? Że niby do klanu wilka gdzieś w tamtą stronę? Tak jest. Zapindalać. Oraz drogi. Ja szukam drogi do klanu wilka. Ktokolwiek stanie mi na drodze, zginie. Jeżeli klan wilka z dwojga złego lepiej w tę stronę.
<laughs> Tylko że klan wilka pewnie będzie gdzieś na górze. Co ja patrzę? What the hell? No. No. No i cóż. Kurde. No. Teraz ja mam na niego wylecieć. No dobra, wyleciałem na niego. I co mu to dało? I co mi to dało? Nic. No dobra. A, to tutaj jest ta jego hacjenta. No dobra, przypadkowo udało mi się trafić.
Pokaż.
Ta, dobra, w razie czego on ma parę sztuk złociszy. No to pozbędę się kilku śmieci, które zajumałem. Ja mam tyle, chociaż w sumie to mogę sobie zostawić. Bo nie wiem, może mi się to do czegoś przyda. Butelka raczej nie przyda się, ale okej. A raczej do klanu wilka, klan młota, klan wilka. Raczej muszę iść tędyk. No. No tak, faktycznie się zastanawiałem, gdzie ja tym sposobem dojdę. Dobra, widzę, że tam jest jakiś szablozą.
Oczywiście pojedynczy to nie problem. Ale dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Klan Wilka w tamtą stronę. No to tam lecę. <laughs> Dobra, mówią, że klan Wilka jest w tamtą stronę. Tak, pewnie muszę wejść tutaj na górę. To, żebym wybrał. Spadaj, frajerze. Dobra, klan Wilka. Dobra, zaraz wracam. O, dobra. Przypadkowo znalazłem jakąś hacjentę. Więc mogę sobie tutaj tak popatrzeć. Widzę, że jakiś Kokomoto tutaj jest.
Nie należysz do żadnego z klanów, ale orkiem też nie jest.
Spryciarz z ciebie.
Tak, niestety, nie każdy to tak widzi.
Czemu tu mieszkasz?
Wygnała mnie ta banda ignorantów. Należałem do klanu Wilka i prowadziłem badania.
Co się stało?
Wysadziłem w powietrze chatę. Grim stwierdził, że stanowię zagrożenie dla klanu.
No raczej.
Właśnie dlatego teraz tu mieszka.
Co badasz?
Jestem alchemikiem. Badam ogień i wszystko inne, co robi bum.
Boom?
Wszystkiego rodzaju materiały wybuchowe. Szukam dla nich nowych zastosowań.
Do czego używasz materiałów wybuchowych?
Na przykład do robienia specjalnych wybuchowych strzał.
Brzmi nieźle. Kontynuuj.
To naprawdę bardzo proste. Strzelasz, a strzała eksploduje po trafieniu w cel. Bez żadnych denerwujących lądów. Strzał, trafienie, eksplozja, trup. No, bardzo proste. To genialne.
Chcę kupić kilka wybuchowych strzał.
Poznałeś się więc na genialności tego wynalazku. Gdyby ludzie wcześniej mnie posłuchali, nie mielibyśmy teraz takich problemów z orkami. Nie musielibyśmy...
Strzały. Sprzedasz mi je?
A tak, oczywiście. Mam też inne towary. Rzucisz okiem?
Naucz. Chcę warzyć trwałe miksturę.
Tak, tak. Wyobrażam sobie. Dzięki tej wiedzy będziesz w stanie przygotować każdą trwałą miksturę. Potrzebujesz tylko przepisu, większość składników. Miłego.
No to mi się może przydać. <laughs>
Odłóż broń! Widzisz? To nie było takie trudne.
Zaraz. Mikstura myśliwska. Mogę 23. Ale dobra. Na razie nie chcę tego robić. Która godzina? 18:04. Pozwolę stary, że zajmę ci łóżko? Tak, dzięki. Okej. Przydałoby mi się trafić do klanu Wilka. Może gdzieś... Może tędyk mi się uda dojść do odpowiedniego... do tego miejsca. No nie no. Do klasztoru ja nie chcę zapierdzielać. Ale to naprawdę. Dobra, to co? Tędyk? No tak, tylko że tutaj widzę z kolei cieniostwora. No nie, to w drugą stronę. No dobra, ale w tym odcinku to by było na tyle, a w następnym dalej będę szukał odpowiedniej drogi do klanu Wilka. Więc trzymajcie się na razie, no i do usłyszenia za jakieś 4 dni. Na razie.